Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale 8 Łapa. Dzisiaj w planach mam przygotowanie dwóch terrariów dla ptaszników nadrzewnych. Ptaszniki te siedzą tutaj i są to przedstawiciele rodzaju Poecilotheria. Tutaj siedzi Poecilotheria metallica, a tutaj troszkę większa Poecilotheria regalis. Dla tych dwóch ptaszników azjatyckich przygotuję dzisiaj terraria. Terraria mam o tutaj, sobie stoją, kupiłem je od Tropical Factory i są jak zwykle tak wykonane. Także jaram się niesamowicie, że będę mógł zaraz je urządzać. Ale to jeszcze nie wszystko, co dzisiaj dla Was mam, ponieważ jak pewnie część z Was wie, a ci co nie wiedzą, to zaraz się dowiedzą, 27 marca w Poznaniu odbędzie się giełda terrarystyczna Exotic Fest Poznań. I ja mam dla Was trzy wejściówki na te targi. A co zrobić, żeby otrzymać ode mnie jedną taką wejściówkę? No to dowiedzą się ci, którzy obejrzą cały odcinek do końca. No, dobra, to ja piję wodę z mega fajnego kubka, który dostałem jakiś czas temu od Rafała, czyli pająka Mirka. Warszawska woda, super rzecz. A lecimy z intro. Dobra, zanim zacznę urządzanie tych terrariów, to jeszcze muszę się troszkę popodniecać tym, jak one są wykonane, bo serio, naprawdę to jest po prostu mistrzostwo świata. No tu wszystko się zgadza, ten szlif jest, no kurczę, wiecie co, mam wiele terrariów od różnych producentów, jak to jest no, zadbane o każdy detal, to jest po prostu niesamowite. To maskowanie kratek z każdej możliwej strony, no po prostu coś niesamowitego i ja będę się tym jarał i będę zdecydowanie polecał te terraria. I to nie jest odcinek sponsorowany, bo ja wcale nie dostałem tych terrariów, ja po prostu za nie zapłaciłem i zapłaciłem za nie no tyle, ile powinny kosztować dobrej jakości terraria. Także tak jak już kiedyś mówiłem na jednym z odcinków, coś za coś, jeżeli chcecie mieć mega, mega fajną jakość i mega super dokładnie wykonane terraria, to no to parę złotych po prostu więcej trzeba zapłacić, ale naprawdę warto, bo jeżeli trzymacie terraria, nie wiem, w salonie, tak jak ja, i chcecie, żeby to ładnie wyglądało i żeby przychodzili goście, no to warto jest te, nie wiem, 10 złotych więcej zapłacić i mieć po prostu pewność, że no terrarium jest wykonane niesamowicie. W ogóle tutaj w porównaniu do tych, które mam tam na regale, które urządzałem już w niejednym odcinku, tutaj jest pewna innowacja, w sensie Innowacja. No, niech nazwę to innowacją, pewna zmiana. Mianowicie prowadnice są teraz pojedyncze. W tamtych poprzednich miałem podwójne prowadnice. Tutaj są pojedyncze, co sprawia, że to terrarium jest optycznie jeszcze lżejsze i kurczę, dobra, nie będę się już tym tak bardzo jarał, ale no zobaczcie sami, to jest po prostu mistrzostwo świata. Dobra, zmieniam kadr, przechodzę na kamerę, którą mam zamontowaną na górze i co? I będę urządzał te terraria. Na początek zacznę od zrobienia ścianki, ponieważ no, problem mam taki, że nie mam nic na ściankę, więc będę tak naprawdę improwizował, ale to też będzie fajne, bo zobaczycie, jak można sobie poradzić i w jaki sposób można zrobić fajną ściankę. Wydaje mi się, że będzie fajna, zobaczymy. Nie mając tak naprawdę ani jakiegoś tam korka na wymiar, ani nic takiego. Ja posłużę się silikonem. Zrobię ściankę przy użyciu silikonu, jakichś tam ścinków kory, które poznajduję za chwilkę w moich szpargałach i włókno kokosowe też mi tutaj posłuży do zrobienia tych ścianek. Co z tego wyjdzie? Nie wiem, zobaczymy. Trzymajcie kciuki, a tymczasem zabieram się za robotę. Dobra, z racji tego, że na siedząco będzie mi niewygodnie, no to będę to robił na stojąco. Także polecam założyć rękawiczkę gumową, oczywiście czarną, bo czarne są bardziej pro niż niebieskie albo białe. Nie no, żart oczywiście. Polecam założyć jakąkolwiek, bo silikon to jest masakra, jak ktoś się upaćka. I jaki jest plan na przygotowanie tego? Nie wiem, w zasadzie nie mam jeszcze planu. Mam tutaj silikon, mam troszkę suchego, to jest bardzo ważne przy robieniu ścianek. To Wam powiem już z własnego doświadczenia. Ważne jest to, żeby włókno kokosowe było naprawdę suche. I mam tutaj jeszcze jakieś fragmenty ścinków kory. No i przystępuję do roboty. Zacznę od zapaćkania wszystkiego silikonem, a potem to się zobaczy. Dobra, silikon mam wstępnie wyciśnięty. Teraz trzeba się troszkę pobrudzić i to wszystko porozprowadzać. Ale stwierdziłem, że w sumie nie będzie mi się chciało później wszystkiego sprzątać, więc wezmę sobie kawałek kory i rozprowadzę to przy pomocy czegoś takiego. Życzcie mi powodzenia.
Nie ma to jak zapach silikonu. Mniami. O kurde. Nie polecam się zaciągać tym. To jest jakaś masakra po prostu. Bla, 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 bla. Dobra, to mi się jeszcze może przydać, więc położę to sobie. Gdzie ja to położę tak, żeby się nie upitolić? Dobra. O, tu sobie to położę. I co teraz? I co teraz? I teraz wezmę jakieś kawałki kory, które gdzieś tutaj mam i będę je gdzieś tam tutaj randomowo po prostu wtykał w ten silikon. Dobra, poumieszczałem tutaj gdzieniegdzie różne kawałki kory. Teraz będę musiał z tego co widzę podopuszczać miejscowo silikonu, tak żeby te kawałki kory nie były, wiecie, tak w stosunku do powierzchni tego wszystkiego, żeby to tworzyło gdzieś tam jakąś jedną spójną powierzchnię. Dobra. Dobra, myślę, że tego silikonu wystarczy. Trochę mi się tam gdzieniegdzie popaćkało, ale trudno. To żyletką później zeskrobię, jak to wszystko wyschnie. Kolejnym etapem będzie wrzucenie mieszanki włókna kokosowego. Wcześniej mówiłem, że to będzie tylko włókno kokosowe, natomiast postanowiłem zmieszać to z ziemią ogrodową. A po co? A po to, żeby było to trochę ciemniejsze i żeby ta struktura była trochę fajniejsza. Co z tego wyjdzie? Nie wiem. Dobra, sypiemy. Po wsypaniu to wszystko dobrze ugniatam, żeby włókno kokosowe z ziemią przykleiły się do silikonu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, wszystko jest zasypane, uklepane, no to teraz trzeba cierpliwie odczekać, nie wiem, pewnie jakieś 24 godziny. Dobra, ścianki powoli sobie schną, ja już je troszkę odsypałem z tego nadmiaru włókna. Zapowiada się, że będą wyglądać chyba całkiem przyzwoicie, ale to zobaczymy. W międzyczasie może powiem Wam, co trzeba zrobić, żeby otrzymać ode mnie jedną z wejściówek na Exotic Fest w Poznaniu 27 marca. No to co trzeba zrobić? Ano słuchajcie, bo problem jest taki, że ja cały czas zastanawiam się, czy jechać do tego Poznania za te 2 tygodnie i powiem Wam szczerze, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem co robić. Nie czuję się przekonany, dlatego wejściówka w zasadzie 3 wejściówki pójdą do 3 osób. Od razu mówię, że nie ma opcji, że jedna osoba zgarnia 3 albo 2. Są dla 3 osób pojedyncze wejściówki. I żeby dostać taką wejściówkę, no to w komentarzach pod tym filmem przekonajcie mnie, żebym 27 marca jechał do Poznania na Exotic Fest. Jak to zrobicie? Nie wiem, być może, nie wiem, przytoczcie jakieś ciekawostki o Poznaniu, może coś fajnego tam w tym Poznaniu jest, co warto by było zobaczyć prócz targów. No po prostu przekonajcie mnie, aby na ten weekend jechać sobie do Poznania. Czekam na wasze pomysły i ciekaw jestem, czy skłonicie mnie do tego, żebym jechał 27 do Poznania i pojawił się też na Exotic Fest. Dobra, co tutaj się dzieje? No nic się nie dzieje. Trzeba czekać. A przy okazji przypominam, że zbieram pytania do Q&A pod filmem tym, albo poprzednim, albo jeszcze poprzednim. Wpisujcie swoje pytania. Bo kilka osób zadało, ale tak powiem wam szczerze, że no to będzie bardzo krótkie Q&A, jeżeli się nie postaracie. Także piszcie śmiało. Ścianki trochę podeschły, także pora walczyć dalej. Co dalej w planie? Wymyśliłem sobie, że nie jestem do końca oczywiście zadowolony z tego, jak to wygląda. Postanowiłem więc urozmaicić troszkę strukturę tych ścianek, sadząc tutaj mech. Mech będzie o takowy.
Takowy z mojej hodowli. Nie patrzcie na tę roślinkę. Nie wiem, jak ona się nazywa. Wsadziłem ją w jednym z terrariów i rośnie po prostu jak głupia. Także jak ją czasem wyrywam i to tutaj ją wrzucam i tutaj sobie rośnie. Dobra, powsadzam troszkę mchu w różnych randomowych miejscach. Pewnie zaraz będą komentarze, o, zrób odcinek o mchu. No idzie wiosna, więc prawdopodobnie niedługo taki odcinek będzie mógł zostać w końcu zrobiony. Bo w zimie to wiecie, nie ma sensu robić odcinków o mchu. Dużo go tutaj wsadzać nie będę. Nie wiem, czy on się w ogóle będzie trzymał w jakikolwiek sposób, ale pożyjemy, zobaczymy. Dobra, żeby ten mech w ogóle się trzymał na tej ściance, to przyszpilę go takimi szpileczkami, które zrobiłem z drutu nierdzewnego. I ciach. I teraz powinien się trzymać. Dobra, ścianki uważam za skończone. No, jestem nawet, nawet, nawet zadowolony. Także teraz pora na dalszą część terrariów i ja tutaj nie będę wam po raz setny pokazywał, jak się robi drenaż i tłumaczył, po co on jest, po prostu go zrobię. Terraria będę robił po kolei. Pierwsze już ma zrobioną warstwę drenażową i agrowłókninę, która będzie nam oddzielać podłoże od drenażu. No to teraz standardowo lecę z podłożem, a później będę sadził rośliny. Tutaj mam moją selekcję roślin, które no może nie wyglądają teraz najlepiej. Nie ukrywam, nie są w najlepszej formie, no bo mogło się tak zdarzyć, że ktoś zapomniał je parę razy podlać, ale jak posadzę je w terrariach, to liczę na to, że będą bujnie rosły. Dobra, co by tutaj wsadzić? Z tyłu posadzę coś wysokiego. Tu jest, nie wiem, nie mam pojęcia, słuchajcie, jak to się nazywa. To jest jakiś rodzaj paproci. No jak widać, wygląda ona teraz dosyć kiepsko, ale na pewno odżyje. Tego jestem bardziej niż pewny. Dobra. Ok, i ją zasadzę tak, żeby tworzyła dalszy plan. Czyli myślę, że gdzieś tutaj. Teraz chyba trzeba by jakąś kryjówkę dla pająka zrobić.
Mam tutaj różne kawałki kory tub korkowych. Ta to jest w ogóle jakaś wielka. Ta też jest wielka. Tu jest taka całkiem spoko. I ona może tutaj całkiem fajnie wyglądać. Myślę, że będzie wyglądać mega, mega fajnie. Tylko teraz tak, co ja potrzebuję? Tak z tyłu wsadzę trochę takiej fitonii. Ona ma bardzo fajny kolor. Jest taka, no, szara z czerwonym ożyłkowaniem. Coś pięknego. O tak, tutaj z tyłu. Myślę, że siądzie mega, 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 mega fajnie. Sypniemy więcej podłoża. Dobra, teraz kryjóweczka. I jeszcze więcej podłoża. I tutaj chyba metka zamieszka. Z drugiej strony wsadzę jeszcze jedną fitonię. A co? O tak. To będzie zdecydowanie mega, mega, mega fajne terrarium. Dobra, chyba wystarczy już tych roślinek. O kurczę, słuchajcie, jaram się. Jaram się niesamowicie. Mech. Mech i z mchem to wiecie. To już standardzik. Gdzie się da się, tam go wcisnę. Nie wiem, co to za gatunek mchu, ale zapach ma jak te glony do zwijania sushi. Wow. Dobra. Wydaje mi się, że wystarczy. Nic więcej tutaj chyba dawać już nie będę. Tak. Zdecydowanie jestem z tego terrarium zadowolony. No, jest ładne. Dobra, to biorę się za drugie. Oczywiście, żeby nie było zbyt różowo, no to do urządzania drugiego terrarium zapomniałem włączyć górnej kamery. Dobra, jest wstępny ugniot. Najpierw przymierzę może kryjówkę. Myślę, że taki kawałek kory będzie ok. Liczę na to, że ona tutaj sobie zrobi gniazdo. Ale wiecie, jak to z tymi ptasznikami jest. Nie ma co planować i sobie wymyślać, bo wy sobie, a one sobie. I tutaj zasadzimy, o, takie coś zasadzimy. Ale Andrzej, przecież to rośnie wielkie.
No i co z tego? Ta sadzonka ma rok i no jak widać kiepsko jej się wiedzie i chyba jakiś przędziorek na niej jest, ale jak dostanie wilgoci w terrarium, to szlag go trafi. Przędziorka w sensie, nie roślina. Bo przędziorki bardzo, ale to bardzo nie lubią wilgoci. One się pojawiają, jak jest sucho. Pamiętajcie, żeby zraszać wasze rośliny tropikalne. Pan specjalista się odzywa, który potrafi zamordować nawet trzykrotkę. Tak. Tak to właśnie ja. Dobra. I co? No i oczywiście wleci fitonia. To ja ją tutaj wrzucę i ona sobie, mam nadzieję, będzie ładnie rosnąć. W sumie fitonia w innych moich terrariach ma się całkiem spoko. Więc może i ta przeżyje. O, ale mamy jeszcze pusto na pierwszym planie. No to zasadzimy może to. Nie pamiętam, co to jest, oczywiście, ale na pewno będzie tu temu bardzo dobrze. Lepiej niż w tych moich nieszczęsnych doniczkach. No i teraz wlecimy tradycyjnie na koniec z mchem. No dobra. I chyba mamy to. Tak mi się wydaje. No. Nie widzieliście, jak budowałem to terrarium, ale wyszło tak. Ale to wiecie, było proste. Najpierw kawałek korka, później drugi kawałek korka, później roślina na środku, później te dwie, później mech i ciach. Zrobione, koniec. Każdy głupi by potrafił. No. To myślę, że teraz mogę z czystym sumieniem przejść do najfajniejszej części, czyli do wpuszczania ptaszników. Będzie wesoło. Dobra, na pierwszy ogień pójdzie Poecilotheria regalis, która siedzi tutaj. Siedzi, siedzi i tylko czeka, żeby mi wywinąć jakiś numer. Ale dobra, może nie będzie tak źle. Przypominam wszystkim, którzy nie wiedzą, być może są tacy. Ptaszniki z rodzaju Poecilotheria pochodzą z Azji i są bardzo mocno jadowite. Co prawda Poecilotheria nie jest pająkiem, który gdzieś tam się jakoś mocno stawia, natomiast tak jak mówię, ma bardzo silny jad i są to pająki bardzo, bardzo szybkie. Także, no cóż, trzeba to robić ostrożnie. Okej. Zobaczymy, co ta poe mi pokaże.
I czy grzecznie przejdzie? Nie wiem, jak to zrobić. Nie chce mi się jej przekładać z pojemnika do pojemnika, używając jeszcze jednego pojemnika, także spróbuję ją po prostu przegonić z terrarium do terrarium. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kurczę. No nie wierzę. Nie wierzę. To się jeszcze może nie udać. Tu jeszcze wszystko może iść nie tak. No. Ha. I co? I tyle? Nie wierzę. No po prostu nie wierzę. Przeszła. Grzecznie przeszła. Z regalisem poszło wyjątkowo łatwo. O, to pewnie metalika da popalić. No, zobaczymy. Ale dobra, nie ma co gdybać. Sprawdźmy, czy taki diabeł straszny. Gdzie ty jesteś? Na samym spodzie. Fajnie by było, jakby ona od razu nie pobiegła do tuby, bo chciałbym wam ją pokazać, bo to bardzo ładny ptasznik. Dobra, była mała ucieczka, ale na szczęście niezbyt daleko. No niestety ta metalika jest dużo bardziej narwana niż ten regalis. Nie wiem, czy uda mi się zrobić na nią jakiekolwiek zbliżenie, ale no cóż, postaram się.
I tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca tego odcinka. Zaaranżowałem dzisiaj dwa terraria dla ptaszników nadrzewnych z rodzaju poe. To był Regalis i Poe Metallica. Dajcie znać, który z tych ptaszników bardziej się Wam podobał i koniecznie napiszcie w komentarzach, czy podobają się Wam te aranżacje. Ewentualnie co byście zmienili, co byście dodali. Chociaż nie, dodawać to tutaj chyba już nic nie trzeba, bo byłoby za gęsto, a te rośliny jak troszkę urosną, to i tak no, zapełnią tutaj te terraria, podejrzewam konkretnie, jeżeli nie padną, co też jest niewykluczone. Dobra, wystarczy tego gadania. Przypominam Wam o wejściówkach na Exotic Fest w Poznaniu 27 marca. Żeby zdobyć jedną z trzech wejściówek, musisz w komentarzach do tego filmu zachęcić mnie w jakikolwiek sposób do tego, żebym pojechał w weekend do Poznania i był na tych targach. Także przekonajcie mnie, trzy osoby, które mnie przekonają, dostaną wejściówkę na te oto targi. I jeszcze raz dla przypomnienia, piszcie też swoje pytania do Q&A, a ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Było mi bardzo miło, że zechcieliście poświęcić trochę czasu i obejrzeliście ten film. I co? I widzimy się w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że tym razem już bez obsuwy i że odcinek będzie w poniedziałek, ale tego Wam obiecać niestety nie mogę, ponieważ ostatnio jestem na bardzo dużym życiowym rozdrożu i po 14 latach zmieniam pracę. Tak, 14 lat siedziałem w jednej firmie, teraz to zmieniam i będę zajmował się zupełnie czym innym i będę, że tak powiem, na swoim. Także trzymajcie kciuki, żeby to wszystko się udało, bo jak się nie uda, no to pewnie nie będę miał już pająków. Ani niczego nie będę miał. <laughs> Także trzymajcie kciuki. Dobra, dzięki za oglądanie. Życzę wszystkim bardzo miłego wieczoru. Trzymajcie się. Cześć.